Dzień dobry, witajcie. Jesteśmy troszeczkę spóźnieni, ponieważ byliśmy na treningu, trenowaliśmy, rozciągaliśmy się bardzo mocno. No i niestety powrót trochę nam się przeciągnął, ale tak jak obiecaliśmy, jesteśmy z Wami. Drugi dzień postu mamy. Witaj, Wiesiu.
Dzień dobry.
Cześć. Witamy.
Witam serdecznie.
J tradycyjnie nalejemy. Ja, wiesz co, wleję Tobie. Daj bliżej ten kufelek.
Tak, poprzestawiam najpierw książki, żeby było widać napisy. Bardzo Cię proszę. Ja wiem, że dzisiaj dzień zakupów, dzisiaj dzień, słuchajcie, taki szybki, bardzo dużo zajęć.
Bardzo intensywny.
No Wrocław, byliśmy na wyjeździe, ale taki szybki dzień, dużo się działo. Tak ja nazywam takie dni. Wczoraj była sauna. No już proszę Anię tam jakiś czas, żeby udostępniła post, jak robię morsowanie w wodzie z lodem. Także no chciałbym, żebyście to zobaczyli na naszej stronie, bo to właśnie wczoraj również robiłem podczas postu. Właściwie powiem szczerze, że jeżeli chodzi o saunę i takie morsowanie w czasie postu po raz pierwszy, ale co trzeba przypomnieć? Oczywiście rano <coughs> płukanie ust olejem kokosowym, oczywiście seler <laughs> naciowy, czyli ten,
Koniecznie. A mycie ząbków to już było? Olej kokosowy, mycie ząbków pastą bez fluoru, a potem seler naciowy pijemy i potem właśnie po selerze naciowym jest fajnie, dlatego że seler ma dużo, bardzo, bardzo dużo mikroelementów, wszystkich pierwiastków, które potrzebujemy, minerałów.
nie, tak, woda.
W związku z tym po selerze czuję się rewelacyjnie, a potem już woda.
Zapomnieliśmy opowiedzieć, że dzisiaj była lewatywa rano. To jest bardzo ważne, że zrobiliśmy lewatywę i jutro
Jezu, jak to dawno było, już zapomniałam, to dzisiaj było. <laughs>
postanowiliśmy zrobić jutro jeszcze jedną w czasie postu, bo uważamy, że to świetnie nawadnia, dodaje również energii. Oczywiście to jest lewatywa z kawą terapeutyczną. I nie wiem, czy rumianek dodajesz, czy tak, i z rumiankiem.
Tak, zawsze dodaję rumianek. Mhm.
Tak, także to jest taki bardzo ważny element tego oczyszczania, no bo jeżeli już oczyszczamy się w poście, no to dobrze jest tą lewatywę zrobić, jedną czy dwie, to zależy jak się czujemy. No i oczywiście, tak jak zawsze ja mówię, Medytacje, wspaniała muzyka relaksacyjna, spokój, najlepiej jakiś film na wesoło albo fajna książka. Tutaj jest, ja to co polecam, cud terapii Gersona, czy tutaj Kasia Szymańska o tym, jak zaczęła na nowo swoje życie, jak pięknie się to wszystko ułożyło. No tu mamy też o kiszonkowo. Jeszcze mam taką wspaniałą książkę z zakresu psychologii o dzieciach cienia, wewnętrznych dzieciach cienia i dzieciach słońca. Bardzo fajne i o takiej drużynie wewnętrznej. Też myślę, że na ten temat warto będzie porozmawiać i powiedzieć sobie, że właśnie to, co się wydarzyło w dzieciństwie, ma olbrzymi wpływ na to, co robimy jako dorośli ludzie. Stąd ta kwestia otwarcia się, tak jak na przykład ostatnio pytano nas, co to jest ten witarianizm, to ja bym też nazwał, że <clears throat> to jest kwestia otwarcia się duchowego, właśnie wewnętrznego, psychicznego, ale i też otwarcia się organizmu na to, co dostarczamy. Ale ja myślę, że to otwarcie takie psychiczne, duchowe, ono ma takie bardzo istotne znaczenie, bo jeżeli jesteśmy ludźmi otwartymi, nie sprawdziłaś, Aniu? Jeżeli jesteśmy ludźmi otwartymi, to jest nam łatwiej zaakceptować zmiany. A tutaj zmiany są taką podstawą. W ogóle ja słyszałem takie powiedzenie, z nim się zgadzam, że zmiany w życiu są najpewniejsze, czyli
Jedno co jest pewne, to zmiany.
tak, jedno w życiu, co jest pewne, to zmiany, czyli zawsze jakieś zmiany w życiu są, chociażbyśmy chcieli życie ustabilizować tak, żeby mieć nad nim kontrolę, to nigdy do końca się to nie udaje. Natomiast ogólnie zmiany, które w życiu powinniśmy zrobić, które są związane ze sposobem traktowania siebie, swojego zdrowia, w ogóle swojego podejścia do życia, myślę, że to jest bardzo ważne, ponieważ właśnie jeżeli czasami ja widzę bardzo wielu ludzi na co dzień spotykam, którzy mają różne problemy zdrowotne, takie może też międzyludzkie w kontaktach, w relacjach z ludźmi.
Jest okej wszystko.
Ja myślę, że ta zmiana, którą na przykład my proponujemy, to jest ta dziedzina duchowa, to jest bardzo połączone, dlatego że organizm oczyszczony, mózg dotleniony, właśnie również oczyszczony. Jest taki odbarczony, lżejszy, zawsze to powtarzam, łatwiej jest pewne rzeczy przemyśleć. Ja w ogóle uważam, że zdolność rozumienia, zdolność zapamiętywania jest większa i między innymi post mnie na przykład daje bardzo dużo energii i chęci do tego, żeby to robić. Bardzo się cieszę, że jutro jest ten następny dzień i że w czwartek wychodzimy z postu. Jutro oczywiście również zrobimy live'a. No teraz te live'y nie są tak punktualnie, nie robimy tego, no bo to jest w trakcie naszej pracy i po prostu trudno jest nam przyjechać, wiadomo jakie drogi są i tak dalej. Ale ja staram się ze swojej strony jak najwięcej pokazać tej motywacji, tej pewności, że nie zapominamy o Was i jesteśmy, jak już mi powiedzieli, że robimy post, to robimy. I jeszcze co mnie bardzo cieszy, to to, że właśnie taka perspektywa, bo takie później przychodzi uczucie, że te 3 dni, one tak szybko w sumie minęły. W sumie woda, tutaj troszeczkę jodu, teraz wieczorem pijemy, bo wcześniej nie mieliśmy czasu, ale że to tak szybko minęło i w sumie człowiek potem myśli, ach, mógłbym zrobić 4 albo 5 dni, bo to takie łatwe jest, właściwie nic się nie dzieje. No troszeczkę ja tak na przykład zauważam, że pasek mogę o jedną dziurkę dalej podciągnąć, no świetnie, dlatego że no zawsze organizm będzie tłuszcz troszeczkę gromadził, będzie jakieś zapasy robił, obojętnie czy będziesz jadł tylko owoce, warzywa, czy tam mniej tłuszczu i tak dalej, organizm zawsze będzie to robił, bo on jest tak skonstruowany, taki ma program, żeby zabezpieczyć. Także warto po prostu to robić, byś wyłączyła jeszcze. Warto to robić, czyli pościć, warto się oczyszczać, warto, tutaj urządzenie nam się włącza automatycznie, a tak jak widać przyjechaliśmy i nie od razu przygotowani, nie przygotowaliśmy wszystkiego. Także no taki, no ale to tak jest naturalnie po prostu. A to jednak zakłócenia są niezbyt dobre do tego przekazu. No wracając do samego postu, to ja na przykład na sobie odczuwam taką pewność siebie, że na przykład gdyby się wydarzyła taka sytuacja, że gdzieś jestem w podróży, no nie wiem, wybuchnie wojna, w dzisiejszych czasach jest to możliwe, no i nagle nie mam co jeść, albo no jest problem z dostępem do jedzenia takie jak ja chcę, no to że mogę ten dzień, 2, 3, 5, bo najdłużej robiłem 8 dni, ale no jest potrzebna woda, czyli o wodę trzeba zawsze jakoś zadbać, żeby była w tym samochodzie, czy gdzieś tam w pobliżu i ewentualnie sól.
I o sól. Tak.
Ale to chodzi o to, że taką odczuwam taki spokój, że gdyby coś takiego się wydarzyło, no to po prostu jestem przygotowany na to psychicznie, wewnętrznie i nie jedzenie jest dla mnie stanem, powiedziałbym, naturalnym. Po prostu naturalnym. Oczywiście to nie jest tak, że to przechodzi bez jakichś odczuwania głodu czy pragnienia. U mnie bardziej pragnienie. Głód to może czasami się zapomnę, jak widzę jakieś owoce, to chciałbym, może zapominam się i tam zjeść tego owocka, ale jakoś tak fajnie w głowie się to poukładało, że o, poczekaj, no za 2 dni będziesz to sobie tutaj szamał.
I coś zjeść, tak.
Także to takie mam uczucia. Poza tym, tak jak powiedziałem, jest energia. Ja w ogóle jak działam, właśnie tak jak tu przyjechaliśmy i tak dalej, to w ogóle nie pamiętam o tym, że no nic nie jadłem. To jest niesamowity, wspaniały stan organizmu. I na przykład zauważyłem, że u osób, które na przykład przebywały ze mną, miały okazję spróbować tego systemu, że rano nic się nie je, tylko piję ten sok selera i dopiero tam gdzieś około 13, 14 pierwszy sok, oczywiście poprzedzony octem jabłkowym, no to po prostu ten ktoś po czasie mówi, że to było również dla niego wspaniałe przeżycie i że chciałby do tego wrócić, że posty mają coś w sobie takiego regenerującego, takiego wzmacniającego i jak tego nie spróbujesz, nie wiesz, jak to funkcjonuje, czy na przykład lekarz nie ma o tym pojęcia, bo sam nigdy nie pościł, tak? No to co on może o tym powiedzieć? Jak ktoś mówi, że to jest szkodliwe, a sam nie pościł, no to jak może to powiedzieć, tak? Jak można to krytykować, jeżeli samemu się tego nie zrobiło? To samo jest z lewatywą, to samo jest z wieloma innymi kwestiami jedzenia i tak dalej. Po prostu, jeżeli to zrobiłeś, no to wtedy o tym mów. I powiedz w szczegółach, bo czasami też w tych szczegółach są problemy. Także dlatego my tutaj przekazujemy te informacje, tą wiedzę zawsze z naciskiem na to, że każdy ma cechy osobnicze i powinien według siebie to kontrolować, sprawdzać i korzystać z doświadczenia wiedzy innych ludzi.
No właśnie. Dlatego my ciągle się dowiadujemy, ciągle rozmawiamy, czytamy różne książki, sprawdzamy i testujemy to faktycznie na sobie, ale właśnie wnikamy w te szczegóły, dlatego że często odpowiedź, dlaczego komuś się coś udaje, a innej osobie nie udaje, to właśnie tkwi w szczegółach. To jest kluczowe właśnie, co my robimy, jak i uczciwie. Przede wszystkim sami przed sobą musimy powiedzieć, że tak lub tak jest, albo inaczej i nie ma sensu po prostu tutaj przekłamywać sprawy. Ja kiedyś oglądałam fajny program, właśnie ktoś powiedział, właśnie chodziło w program o tym, jak schudnąć. No i była pani dietetyczka i pani dietetyczka poukładała tam jedzenie i mówi, co jeść i jak. No i okazuje się, że ta podopieczna nie chudnie, nie? Nic się nie dzieje. No i ta pani dietetyczka mówi, nie, tu musi być coś nie tak. Nie, ja tak wszystko naprawdę tak się stosuję, jak pani powiedziała. To ta dietetyczka fajny pomysł mówi, to wiesz co, to w takim układzie zróbmy tak. Ty na stole połóż wszystko to, co jesz, codziennie. Ale dotyczyło to również jednego kęsa jabłka, dotyczyło to również batonika jakiegoś małego i tak dalej. No to się okazało, że od momentu, kiedy ta osoba wstała, do momentu, kiedy poszła spać, to się nazbierał cały wielki stół. Ale zasadniczych posiłków było tam tylko 3. Reszta to były przegryzki, przekąski, pojadanie i tak dalej. I o tym my właśnie mówimy, że w momencie, kiedy się pości, to człowiek tak jakby się z perspektywy patrzy na pewne swoje zachowania, widzi je lepiej i wtedy, aha, to i to w moim życiu ja nawet tego już nie zauważam. To jest tak jak są osoby, które idą do galerii, no to zawsze coś tam ma, czy lodzika, czy bułeczka albo coś. Właśnie to są te sytuacje, że w czasie postu całkowicie się wycisza i człowiek się uwrażliwia właśnie na te wszystkie rzeczy i umie to sobie fajnie przeanalizować. Bo w momencie, kiedy my jesteśmy w biegu, jest właśnie jeden, drugi, trzeci posiłek, jak to gros ludzi robi, to po prostu nie widzi tego dokładnie, nie może stanąć z tej drugiej strony. A ten czas właśnie postu dla mnie przynajmniej jest takim fajnym momentem, że ja tak jakbym troszeczkę z drugiej strony, z perspektywy obserwowała samą siebie, to wszystko, co mnie otacza, co ja robię, też co myślę i jestem w stanie dojść do jakiejś refleksji. A w czasie, kiedy się jest w akcji i w jakichś tam kolejnach, to jednak nie widzi się tej perspektywy i dlatego ja ten czas bardzo, bardzo lubię, a jednocześnie wiem, że ten organizm ma ogromne korzyści, więc tu podwójnie jestem zadowolona i cieszę się po prostu na to, że to robimy i że jesteśmy wspólnie w tym, no bo to, że ja nie jem, a Wiesiu by jadł albo odwrotnie, to też to inaczej jest. Fajnie, jeśli to właśnie wspólnie się robi. Dlatego my Wam zaproponowaliśmy, żeby to wspólnie robić, bo można się wspierać, można i widzi się, że ta druga osoba też to robi, jest, funkcjonuje, jest ok, więc ze mną będzie ok, chociaż mogę mieć trochę gorszy moment.
Ale w ogóle w takich, bo post, tak jak doktor Ewa Dąbrowska wystąpiła do Ministerstwa Zdrowia, żeby uznać to jako metodę leczenia i jako procedurę w ogóle leczniczą.
Leczenie głodem to się nazywa.
Procedurę leczniczą, to właśnie o to chodzi, że no nie traktuje się tego poważnie, a dopiero nie traktuje się, ponieważ się tego nie robi, nie stosuje. A wiele, wiele lat temu to była i to z wielu lekarzy to stosuje, czy po prostu stosowało i to było traktowane czasowa głodówka czy post jest traktowany przez wielu ludzi jako po prostu właśnie ta metoda lecznicza. I ja zawsze podkreślam, że jeżeli zrobisz cokolwiek w życiu i to Ci pomoże, to dobrze zadziała, no to warto się tym podzielić. I my się tym dzielimy i między innymi o poście, ponieważ już to nie jest oczywiście pierwszy raz, bo wielokrotnie robiliśmy, ja już nie pamiętam, ile razy tam pościłem, te 3 dni to takie, czy tam jeden dzień, czy dwa, to po prostu tego nawet nie odczuwam, a znaczy odczuwam w sensie zdrowotnym.
No ale tego tak nie podchodzimy do tego, tak się tego nie...
No, że to jakaś tam afera jest, że się nie, absolutnie, bo czasami jest dzień, gdzie jemy dopiero o 16 czy o 17 i tak, i to się czasami wydaje, po co w ogóle jeść, bo to tam za parę godzin za chwilę się idzie spać i to większy pożytek będzie, jakby się nie jadło.
Tak, tak, po prostu... O, i o 19 bywa. <laughs> Tak, tak. Lepiej by było nie chcę.
Także po prostu niejedzenie jest tym elementem uzdrawiania organizmu, czyli tutaj ta autofagia, to warto na ten temat przeczytać, czyli organizm sam się naprawia i właśnie to jest bardzo ważne, że my swoją świadomością wspomagamy fizjologicznie organizm, bo wiemy, że w ten sposób nie produkuje się insulina i dzięki temu organizm ma ten czas, żeby ponaprawiać to, co tam w środku ewentualnie trzeba naprawić.
No tak, i o to właśnie chodzi.
A teraz idziemy również posłuchać muzyki.
Teraz idziemy na jednego, czyli wypijemy szklankę wody z solą i posłuchamy muzyki.
No masz wstawki normalnie, prosto z tam nie wiem skąd, ale to mniejsza, przyjmuję to jako żart.
<laughs> Tak. No. Prosto z wesela wiejskiego. <laughs> Takie były przyśpiewki.
No tak, ale my dzisiaj na wesele nie idziemy.
Ja się idę weselić, idę czytać książkę i się bardzo cieszę tą sytuacją, więc tak jakbym szła na wesele.
Także nie wiem. Dobra. Aha, okej, fajnie to wytłumaczyłaś.
No.
Tak, czyli idziemy jeszcze sobie poczytać, odpocząć, coś fajnego obejrzeć i to do tego zachęcamy, żeby się wyciszyć, żeby się uspokoić i rano, jutro ewentualnie lewatywa. Nie trzeba jej robić, ale my zrobimy, bo chcemy tak tym razem ten post przejść, żeby tak właśnie wejść w ten świąteczny nastrój, taki w pełni oczyszczony, taki przygotowany, wyciszony i zawsze mówię, jest to taki człowiek trochę przytemperowany i jest pokorny. Pokorny, bo to jednak organizm tutaj no też no, trzeba to już panować nad tym, żeby tam gdzieś czegoś nie zjeść i nie przerwać.
A jednocześnie wzmocniony, no bo jest jednak, jeżeli się to zrobi, to człowiek się czuje mocniejszy.
Oczywiście również mówimy o tym, że herbatki ziołowe można pić, można po prostu to sobie to wzmocnić, ale woda, troszeczkę soli, wczoraj pokazywałem na filmie, że troszeczkę palcem Palec zrobić wilgotny, troszeczkę nałożyć na język i popić wodą.
Emocjonalnie, mentalnie. O tak.
W ten sposób.
Tak to najfajniej. No to jest przyjemne, bo...
Tak. No to cóż, to dziękujemy bardzo za kontakt, zachęcamy i spokojnie do łóżeczka, później śpimy i rano.
No tak, no tak. <laughs> Do jutra.
Jutro ostatni dzień, zobaczcie, jak to szybko mija. Po prostu coś niesamowitego. A więc zapraszamy na jutro. Bardzo dziękujemy serdecznie wszystkim za łapki, za serduszka, za udostępnianie,
Tak, za to, że z nami wspólnie też są, też przechodzą przez post, także cudownie, że jesteście i myślę, że też jeszcze powiecie, jakie są wasze wrażenia.
komentarze czekamy i tak dalej.
O, zdecydowanie.
I na kontakt. Oczywiście sklepik funkcjonuje. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy zamawiają. Naprawdę super.
Teraz jest czas wysyłania.
Tak, wysyłamy, wysyłamy, wysyłamy cały czas.
Wysyłanie przygotowuje. <laughs>
Oczywiście możemy powiedzieć, że w przyszłości będzie sklepik internetowy, bo już mamy kogoś, kto nam to zrobi.
Tak.
Będzie łatwiej zamówić, będzie łatwiej wysłać. Na razie robimy to na pieszo, tak bym powiedział, ręcznie, ale to się zmieni. No oczywiście, tak jak we wszystkim, trzeba najpierw to rozbujać, zrobić, żeby to funkcjonowało, no i wtedy to będzie wszystko ok. Także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się i post to jest to.
Do usłyszenia, do jutra. Tak jest. <laughs> To jest najważniejsze, co można obecnie zrobić. Do widzenia.